Najlepszy wers, część dziewięćdziesiąta czwarta.
Witamy Was serdecznie po okresie zaniemożenia naszego. Pozbierałyśmy się do kupy, próbowałyśmy coś nagrać, ale nam nie wychodziło, więc oszczędziłyśmy Wam tego.
Do kupy
E, tak, dokładnie.
koncertu kaszlowego.
E, dzisiaj zapraszamy Was na Szczękościsk Taco, ponieważ iż dawno go nie było.
<laughs> Mhm.
A jest jeszcze jedna okazja, ponieważ wydawnictwo Bloomsbury w swojej serii trzydzieści trzy jedna trzecia, gdzie opisują w książeczkach, takie mini wydawnictwo, najsłynniejsze, najbardziej wpływowe albumy z całego świata muzycznego i znalazł się tam też nasz Taco jako pierwszy polski rapowy album Jarmark. I z tego albumu pochodzi kawałek Szczękościsk, który nam się bardzo podoba.
Bo mogłyśmy się w niego zanurzyć,
Wytaplać, utożsamić.
ponaciskać ten pin i zielony.
Tak. <laughs>
<laughs> Ja myślałam, Iwona, że chcesz powiedzieć, możemy wam powiedzieć jeszcze, to my jesteśmy tymi kelnerami. <laughs>
Tak. <laughs> Bo to my jesteśmy tymi kelnerami. O tak, panie.
No.
Tak.
Jest to tekst piosenki, który naprawdę fajnie przeanalizować, ponieważ pokazuje jakiś obraz tego świata, tego, tych właściwie dwóch światów. I według mnie, co ciekawe, bo oczywiście najlepsze kwestie będą tutaj poruszone, jest to obraz. Jest to pewne wyobrażenie o tym, jak może się zachowywać ktoś, kto jest po tej jednej stronie, ten Grzegorz, który um, sobie, tak, jak w Madrycie, mhm, który sobie wydaje cztery i pół stówy na brunch, i ten kelner, który potrafi w dwa tysiące dwudziestym roku za trzy dychy wyżywić całe stado.
Ma to życie niby C V. Tak. No, tak.
I dostaje napiwek dwa sześćdziesiąt, więc dwa trzydzieści, ta, dwa trzydzieści, no przepłaciłam.
dwa trzydzieści. dwa trzydzieści. dwa trzydzieści. Tak.
No więc jest to według mnie niesamowicie ciekawe, jak można sobie wyobrażać dwa światy i tak, ponieważ nigdy nie byłam w świecie Grzegorza,
No. Też nie.
to mogę sobie...
Obserwowałam go w filmach, w książkach, ale nie wiem, czy chciałabym w nim być, bo tutaj jest ta taka prawda, e, że żadna to nienawiść, ale są mu jacyś śmieszni.
Śmieszni. Tak, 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 tak. No, bo to jest kwestia tego systemu wartości. Tak naprawdę. E, W tekście Szczękościsk właściwie kładziemy na szczyt systemu wartości pieniądze i to, jakie życie one umożliwiają.
To
Ale tak naprawdę Gdzieś tam wysoko u kogoś w tym systemie wartości, czy właściwie w hierarchii wartości, mogłaby być na przykład rodzina, albo mógłby być rozum, mądrość i wszystko to, co implikuje właśnie wykształcenie i, i nabyta wiedza i doświadczenie. Mogłyby to być relacje na przykład, albo jakiś rozwój duchowy. Są, są różne stopnie. No tutaj akurat mówimy o pieniądzach, więc kto jest gdzie, prawda? To jest ciekawe.
To jest to, ale w Kazie Bałagane też było to samo, też były te dwie drogi.
Mhm. No tak. Mhm.
Tak.
Tak, tak, tak. No.
Tutaj też mamy te dwie strony barykady.
Mhm. Tak, oczywiście. No i ja na przykład...
Nie. Jak mnie się tak skojarzyło Książę i Żebrak.
Yy, tak? A, no.
Pamiętacie wszyscy Mark Twain, prawda?
Pamiętamy.
I myślę, że dużo ludzi powinno przejść na tę drugą stronę, żeby zobaczyć, jak to jest być kelnerem.
Mhm. No i też z drugiej strony wyobrażam sobie, że gdyby ktoś przeszedł na stronę Grzegorza, który siedzi w tej knajpie, też pewnie borykałby się z jakimiś sytuacjami, problemami, miałby jakieś refleksje.
No. Tak, bo tam wcale też nie jest łatwo, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić, że tam jest, podejrzewam, że momentami nawet ciężej niż po tej naszej stronie kelnerów.
No pewnie jest ta odpowiedzialność, prawda? Aczkolwiek dobrze by było, jak Piotr Wielki czasami zbudować sobie ten okręt.
No.
<laughs> Chociaż też no Piotr Wielki, no to taki niby tam był ten szkutnik, to chyba małe statki buduje.
No. Tak.
<laughs>
<laughs> Armator.
Niby był, tak, pracownikiem fizycznym, no ale wiedział, że tak naprawdę będzie carem.
No. Tak.
No ale czegoś, coś tam wyniósł z tego dolnego pokładu.
Czegoś doświadczył, bo w życiu chodzi, wiadomo, o doświadczenia.
Tak, tak.
To tak jak z nauką języka.
Mhm.
Im więcej zna się słów w swoim ojczystym języku, tym więcej jesteś w stanie nauczyć się tych słów, przyswoić w języku obcym. Tak samo jest z doświadczeniami.
No.
Tymi złymi i tymi dobrymi.
No tak. Mhm.
Im więcej doświadczysz, tym więcej jesteś w stanie sobie taką tą kanwę, taki ten kobierzec wręcz doświadczeń yy, upleść i z niego potem korzystać.
Mhm, tak. A jeżeli jest się zamkniętym na inne bańki, no to potem mamy ten wers, który ja mogę uznać za wers najlepszy, czyli e, tutaj, tak jak Iwona wspominała, żadna to nienawiść, ale są mu jacyś śmiesz- śmieszni, najedzeni nie tykają ciężkostrawnych kwestii. Uważam, że jest to bardzo dobry wers, według mnie najlepszy, chociaż Iwona spojrzałam, co ty masz i tak, też, też jest bardzo dobry twój. No bo często tak jest, że te dwa światy, mimo że są do siebie równoległe, Nie stykają się i ci, którzy są w tym świecie określanym jako przaśny, dostatni, nie chcą podchodzić do ciężkostrawnych problemów. No, a nawet jak chcą, to często nie potrafią, bo nie, nie są w stanie się utożsamić z tym. No, mnie najbardziej naprawdę rozwalił e, ten fragment e, o tych trzech dychach, że można by wyżywić całe stado. E, no, w dwudziestym roku może coś można było żywić, tak.
Za trzy dychy. Tak. No, tak jeszcze nawiązując do twojego wersu, tak jest ten e, dosyć bolesny kawał, e, że mówi biedny do bogatego, że nie jadłem od tygodnia.
Mhm. Mhm.
Na co bogaty mówi, to się zmuś.
Dokładnie tak.
Dokładnie tak, ale tutaj dochodzimy do tego e, sedna, że wielki bohater wygląda w grobie jak zwykły, prosty człowiek.
Mhm.
To powiedział Hamlet. Szekspir go tam sobie naszkrobał. E, Danse macabre. Ludzi zrówna tylko trumna i kolejka przed kiblem oraz melanż, który hula, choć za oknem już widno. Mamy tę wizję Danse macabre, że wszyscy wobec śmierci są równi.
Równi.
E, miało być to przypomnienie, że niezależnie od tego, jak jesteśmy e, zasobni w różne dobra, wszyscy jesteśmy śmiertelni i wszyscy idziemy w tym korowodzie, który prowadzi Kostucha.
Mhm.
Miało to na celu e, trochę złagodzenie tego poczucia tej życiowej niesprawiedliwości wtedy i nauczenia troszeczkę pokory tych bogatych i wpływowych.
Mhm. Mhm.
Czy ktoś się czuł złagodzony? Czy ktoś się czuł spokorniony? Czy ktoś by teraz się czuł?
A no właśnie, znowu to zależy od tego systemu wartości.
No właśnie. Tak.
Jeżeli bierze się pod uwagę to, że tak, gdzieś tam potem jest coś, no to
No. No. Znaczy, bo ja też nienawidzę, nienawidzę wrzucać wszystkich do jednego worka.
jednego worka.
Nie lubię generalizować, że jeżeli ktoś być może jest na stanowisku Grzegorza, to jest takim a takim człowiekiem.
Mhm. Mhm.
Nie, absolutnie, absolutnie się z tym nie zgadzam.
Nie, nie robimy tego. Mhm.
Oceniam ludzi po tym, jak się zachowują.
W stosunku do innych ludzi, prawda?
Innych ludzi. Tak.
Mhm. Tak, to jest taki papierek lakmusowy.
Zawsze to, tak, zawsze to obserwuję e, i wtedy sobie mogę wyrobić własną opinię i wtedy wyrazić własne zdanie.
Tak. Tak. Mhm. Masz rację.
Nigdy na podstawie e, zasobności portfela e, czy czegokolwiek, kto jak jest ubrany, czym jeździ, mnie to po prostu nie interesuje.
Czy czegokolwiek, tak. Ale masz rację. A Iwona, tak jeszcze o tych dwóch światach wspomniawszy, Gdzieś tutaj zgubiłam mój tekst.
No.
<laughs> A, jest, jest. No to pięknie to opisała Agnieszka Osiecka w piosence, którą śpiewała Maryla Rodowicz, Rozmowa przez ocean. I tam mamy refren. Są dwa światy i nas jest dwoje, do swych miejsc przypiętych jak rzepy. Ty masz pewnie więcej spokoju, ja mam dzieci. Są dwa światy i jedno słońce, które u nas słabiej coś grzeje. Ty masz pewnie duże pieniądze, ja nadzieję. To było porównanie Stanów i, i Warszawy.
No tak, do Warszawy.
E, no i tak, bo istnieje się w tych dwóch miejscach i każde miejsce ma swój rdzeń, swoje wartości, swoje bolączki i dobrze jest nie umniejszać temu drugiemu światu.
Tak. Tak. Znaczy generalnie y, wprowadźmy w życie tę sprawiedliwość społeczną w nas samych. Ona nie istnieje, ja wiem, nie, nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwość, ale chociaż się postarajmy troszeczkę.
Tak.
Tak.
To, to, chciałam powiedzieć pin i zielony, <laughs> ale powiemy pa.
<laughs> Pa, pa.